Dzisiaj pokażę Wam kolejny zestaw klocków CaDA, który został zaprojektowany przez Polaka. Zobaczcie, jak wygląda prom Discovery w interpretacji Erika Traxa, czyli Michała Skorupki. Na początek tabliczka kolekcjonerska, która wygląda fenomenalnie i okazuje się, że wcale nie musi się na niej pojawiać ślad od wtryskarki. Jeśli chodzi o teleskop, jest tutaj bardzo dużo srebrnych i złotych elementów, jest sporo nadruków, natomiast zwróćcie uwagę na to, że po prostu w tym miejscu konstrukcja lekko się wygina, zapewne od nałożenia nadruku na te elementy. Pora na Discovery. Nadruki są naprawdę bardzo wyraźne i ładnie wykonane. Możemy sobie też zajrzeć do środka, choćby w tym miejscu. Tutaj znajdziemy miejsca dla załogi, ale znajdziemy też miejsce, gdzie możemy sobie umieścić teleskop. Zamykam klapki. Co istotne, uważam, że te białe klocki powinny być nieco bielsze, ale okej, niech im tam będzie. Co istotne, od spodu możecie zobaczyć, jak wysuwane jest podwozie. Tutaj mamy element do popchnięcia i teraz uwaga, naciskam, koła się wysuwają, możemy lądować.